Zarząd Województwa Łódzkiego z absolutorium. Radni udzielili mu wotum zaufania. Dochody regionu w 2024 roku wyniosły prawie 2 miliardy złotych. Wydatki ponad 1 860 milionów złotych. Marszałek Joanna Skrzydlewska podkreśliła, że jednym z sukcesów obecnego zarządu było przyspieszenie wydatkowania unijnych pieniędzy i ogłoszenie niemal 60 konkursów. Na wsparcie dla przedsiębiorców z regionu przeznaczony został miliard złotych. Istotną kwestią był też rozwój łódzkiej kolei aglomeracyjnej, której tabor powiększy się wkrótce o kolejne nowe pociągi i busy kolejowej komunikacji autobusowej. To będzie gorące lato w Łódzkiem. Urząd Marszałkowski zaprasza na dwa niepowtarzalne wydarzenia. Już 6 lipca jarmark wojewódzki w Manufakturze. W centrum Łodzi królować będą koła gospodyń wiejskich z lokalnymi przysmakami, twórcy rękodzieła i zespoły ludowe. Na scenie wystąpi Lanberry. Trwają też intensywne przygotowania do dożynek wojewódzkich. 17 sierpnia w Buczku ponad 120 kół gospodyń wiejskich zaprezentuje regionalne potrawy. Nie zabraknie tradycyjnego konkursu na najpiękniejszy wieniec dożynkowy i masy atrakcji dla dzieci i dorosłych. Gwiazdami wieczoru będą Zakopower i Kaja. To świetna informacja przed wakacjami. Urząd Marszałkowski przekazał ponad 1 000 000 złotych na infrastrukturę turystyczną. Będą nowe miejsca postoju dla rowerzystów, przystanie kajakowe i oznakowanie szlaków rowerowych i wodnych. Wsparcie otrzymało 15 projektów z całego regionu. Będą realizowane m.in. w gminie Kluki, w Pabianicach, Opocznie, Łęczycy czy w Borchówce w gminie Nowosolna. Już 12 lipca rozpocznie się 26. edycja Wędrownego Festiwalu Muzycznego Filharmonii Łódzkiej Kolory Polski, czyli doskonała muzyka, mistrzowskie wykonania i 12 pięknych zakątków regionu. Repertuar tegorocznych kolorów mieni się stylami i gatunkami muzycznymi. Urząd Marszałkowski zaprasza też na wycieczki krajoznawcze po regionach, które będą gościły Kolory Polski. Z kolei Łódzka Kolej Aglomeracyjna zapewni bezpłatny dojazd na koncerty busami kolejowej komunikacji autobusowej. Zmiana jest na wyciągnięcie ręki. Do 30 czerwca mieszkańcy mogą głosować na najlepsze projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego. Wystarczy wejść na stronę bo.lodzkie.pl i wybrać po jednym projekcie z puli subregionalnej i puli wojewódzkiej. Głosy można oddawać też w tradycyjnej papierowej formie.